Witajcie, moi drodzy, ja jestem Kusok, wy jesteście na kanale My Retro Hobby. Moi drodzy, trzy paczuszki dzisiaj. To będzie ciekawy filmik. W tej paczuszce wiem, co jest, to jest mój zakup na Allegro. W tej paczuszce jest coś od Azu. Azu, bardzo serdecznie Cię przepraszam. Paczuszka z 17 grudnia 2020 roku czekała na swoją kolej. Azu, wybacz mi, nie pamiętam, co już na niej jest. Ale się zaraz sobie na pewno przypomnę. I to jest mój kolejny zakup na OLX-ie. Najbardziej... Zacznijmy od tego. Zacznijmy od najmniejszej, moi drodzy. Gdzie ja mam nożyk? Tu mam nożyk. Dlaczego ta przesyłka, ten zakup jest dla mnie ważny? Długo się wahałem. Bardzo długo szukałem tego tytułu, to od razu mogę podpowiedzieć. Jest to tytuł, z tego co się nie mylę, na Sega Master System, przynajmniej powinien być. Jest to, moi drodzy, chyba koniec mojej kolekcji, znaczy koniec, w sensie wszystko na Master Systema, co chciałem mieć, już będę miał, jak to opakowanie rozpakuję. I udało się zdobyć w fajnym stanie, bardzo długo szukałem, zastanawiałem się i jest, moi drodzy, świetnie zapakowane. Bardzo dziękuję sprzedającemu z Allegro. Już nie pamiętam, jak się nazywał, ale zaraz to sobie rozpakujemy na szybciorka. Dobra, to sobie zrzucę. Akurat będzie napakunek dla kolejnego kogoś. I tu, moi drodzy, kolejne pakowanie. Tak trzeba pakować gry. Moi drodzy, ja kiedyś sobie postanowiłem, że uzbieram wszystkie gry na wszystkie platformy pod tym tytułem, z tej franczyzy. Wiem już, że... Proszę bardzo. Wiem już, że jeszcze w markach cena, 100 marek. Wiem już, że mi się nie uda, ponieważ R-Type chyba Dimensions wyszedł tylko w 3000 sztuki, tylko w Azji, na Nintendo Switch, no i nie uda mi się. W ogóle to na dniach będzie miał premierę, moi drodzy, kolejny R-Type Final 2 bodajże, o ile się nie mylę, na Nintendo Switch, PlayStation 4, 5 oraz Xboxa chyba na Xboxa, nie pamiętam. Moi drodzy, o, Paragonik kosztowało stóweczkę. Macie nawet dane firmy. Mnie bardzo cieszy, że jest instrukcja, co nie jest takie wcale oczywiste. I moi drodzy, mamy cartridge. Zajrzyjmy sobie do instrukcji. Tak jak mówiłem, jest to ostatni taki tytuł, chyba że coś jeszcze sobie wypatrzę. Nawet można sobie zapisywać wyniki, proszę. Ale jest to ostatni tytuł którego ja poszukiwałem na Master System. Jak wiecie, mam Master System, mam Sega Master System w obydwu edycjach. W edycji, moi drodzy, pierwszej, tej, gdzie jest jeszcze na karty, wsuwaczek, jeszcze mam do niej pistolet. I w edycji drugiej z grą Sonic 2, Sonic the Hedgehog, a chyba Alex Kidd jest wbudowany, o ile się nie mylę. Bo w ogóle taka ciekawostka, Alex Kidd miał być maskotką Segi przed Soniciem, ale potem pojawił się Sonic, bo ktoś tam uznał, że jednak Alex Kidd nie. Więc moi drodzy, R-Type klasyczny, pierwszy. Chciałbym teraz jeszcze R-Type'y na Super Nintendo, na Mega Drive'a, na PlayStation 1, PlayStation 2. Będę chciał to kiedyś skolekcjonować. Jeżeli ktoś z Was ma jakieś R-Type'y, nawet na Game Boya, przygarnę, bo nie mam nic, nie mam nic, mam tego i tyle. <laughs> A nie, przepraszam, jeszcze tam Siachu dla mnie zdobycze robi w UK, ale Siachu to raczej na TurboGrafxa, więc tam jeszcze jest coś takiego. Dobrze, zobaczmy, co Azu tutaj nam zaserwował. Przepraszam jeszcze raz, Azu, że nie pamiętam, co tutaj miało być. No ale przyszedł na to czas, u mnie zawsze przychodzi jakiś tam czas. Jeszcze mam paczuchy sprzed roku, którymi muszę się zająć. I chciałbym, moi drodzy, coś po live streamować, bo poza kamerą się troszkę tymi sprzętami bawiłem. No niestety nie miałem za wiele czasu. O, co to jest? Co to jest? Zaraz, zaraz, do retrokompów coś. Zaczynam sobie przypominać. Dobra. Zaczyna być jasne, moi drodzy, co się tutaj zawiera w tej paczce. Sekundka, musimy tego tak rozpakować, żeby tu nie nabałaganić za bardzo. Tak, to już sobie przypominam. <laughs> Moi drodzy, zaraz sekundkę, bo są dwie zaplątane o siebie klawiaturki. <laughs> Jejku, miałem taką. Kto pamięta Fortecha klawiaturkę, moi drodzy, do PC? Proszę bardzo. Pamiętam te badziewne podstawki z boku. Jakie to było badziewne, no ale jest. Jest troszkę przypalona, ale mi nie przeszkadza. Będzie do któregoś retrokompa, moi drodzy, PS2 gniazdo. Super, super, świetnie. Już sobie przypomniałem, co to miało być. Zaraz to może odłożymy tu. Tu, moi drodzy, mamy Mediatecha. Ktoś starły się przyciski, więc sobie je, że tak powiem, poprawił. O, ta klawiatura posłuży mi do... Na warsztacie akurat, ona jest na USB chyba. Nie, też, ale powinno też w Pentium 4 moich działać. To tą sobie też wykorzystam. Akurat, bo tam na warsztacie to mają trudne warunki pracy te sprzęty. Oj, poleciał scyzoryk. Coś tu jeszcze jest.
Wydaje się, że jest. Zaraz, tylko ja się nie mogę dostać, bo taśma złapała. Jest ciężko, to coś tu jeszcze jest. Dobra, moi drodzy, zaglądamy, zaglądamy. Nie za wiele jeszcze widać. Dobra. Kurde, wypełniaczy to ja będę miał masę. O, gry jakieś. Gry widzę, gry... O, tak, przypominam sobie. To chyba były Azu zakupy od ciebie, nie? Ja już nie pamiętam. Bo zacząłem też zbierać Final Fantasy. Moi drodzy, Azu miał 12 oraz 10 z bonusowym DVD dyskiem. I ta mnie wersja bardzo interesowała. Proszę bardzo. Świetnie, świetna rzecz, moi drodzy. I to jeszcze polska dystrybucja. No proszę. To tego to się nie spodziewałem. Sprawdźmy drugą. Druga jest z dystrybucji angielskiej. Nie spodziewałem się tego. Wielkie dzięki, Azu, rewelacja. Tak, teraz sobie przypominam już pomału, pomału odświeżam sobie wspomnienia odnośnie tej naszej rozmowy. Jeszcze raz wielkie dzięki. Więc klawiaturki Final Fantasy. A tu, moi drodzy, będzie coś fajnego. Oczywiście na końcu filmiku rozłożymy. Tylko muszę sięgnąć po nożyk. Sięgnąłem, dobrze. Narzędzie zbrodni. Tu będzie coś fajnego. Kupiłem to od młodego człowieka chyba, który zbierał na jakąś konsolę inną. Tak mi się coś kojarzy, historia. I na OLX-ie troszkę porozmawialiśmy. Troszkę ponegocjowaliśmy. Czy to było na grupie facebookowej? Już nie pamiętam. W każdym razie tu będzie jedna bardzo ciekawa rzecz, która mnie bardzo interesowała. Już zaglądamy. Mam nadzieję, że za bardzo nie dostało, bo to pudełko, jak widzicie, troszkę sfatygowane. Dobra, zajrzyjmy. Oczywiście bardzo dobre pakowanie. To się chwali. To się chwali. Mam po prostu tyle wypełniaczy, że już teraz mogę sam kolejne paczki. Tu jest, moi drodzy, woreczek i pierwsze zawiniątko i od niego sobie, moi drodzy, zaczniemy. Lecimy. Już się nie mogę doczekać po prostu. Bo tutaj będzie coś naprawdę fajnego. Coś, w co chciałem bardzo dawno pograć i jest u mnie w kolekcji. Jest. Proszę bardzo. Moi drodzy, Castlevania Dawn of Sorrow, niemiecka. Nie wiem, czy jest język angielski. No ale jest przecież ten... Jest przecież angielska wersja. Ha, to ciekawe. Miała być niemiecka, a jest angielska. No i fajnie. A zaraz, a ten, zaraz, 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 ale jest jeszcze jeden myk.
No i jest niemiecka. No i jest niemiecka, czyli mam full opakowanie angielskie, a tu mam niemieckie, ale NTR, AVCP, EUR. Dziwna kwestia. To jest temat do badania, bo powiem szczerze, że dziwne, że jest wersja angielska i wszystko jest... Temat do ugryzienia. Powiem szczerze, że cieszę się, mega się cieszę z tej gry, bardzo długo jej szukałem, bo chcę ją ograć. Panku mi tak narobił, kurczę, ochoty na tę Castlevanię i tak jakoś już mi zostało. Moi drodzy, Star Fox Command. Zapewne wielu z Was wie, niemiecka wersja, że jestem świrem na punkcie Foxa McClouda, czyli de facto cała franczyza Starwing, tu gdzieś Star Fox, nie jest mi obca. Komanda już mam, nie miałem w wersji niemieckiej, ale w ramach zestawu zostało zakupione. Po prostu to no, tanio był ten Star Fox, albo się z kimś zamienię, albo gdzieś on tam pójdzie w świat. I tu jest kolejny świetny tytuł, moi drodzy. Mega Man 5 Battle Network Double Team DS. Oczywiście, moi drodzy, proszę. Komplecik, książeczka gruba. I też jest angielski, a to wszystko z Niemiec, więc to jest ciekawe, ale z tej gry też się cieszę. Ale najbardziej z Castlevanii. No i moi drodzy, jak już była okazja, to nie byłbym sobą, gdybym też nie zapytał się, czy nie ma jakiegoś tam sprzęciku przy okazji, żeby to odtworzyć. Moi drodzy, no i oczywiście, że był. No i oczywiście, że jest. Dobra, to sobie zrzucimy. To sobie zrzucimy. Moi drodzy, chyba według mnie, moi drodzy, DS Lite to jest najlepszy DS-ik z tych malutkich. Już tłumaczę, ja wiem, że tutaj zdania będą podzielone, że może być jakieś tam konflikty mogę wywołać i jakąś niepotrzebną tą pianę, bicie piany. Ale dlaczego? Po pierwsze jest zamykany, nie rysują się ekrany, co jest mega fajne. Po drugie, możliwość odtwarzania gierek z Game Boya, Game Boya Color i Game Boya Advance. I po trzecie, klasyczne gry DS-owe. Ja wiem, że to nie są 3DS-owe, że zaraz będzie, że efektu 3D nie ma, co ty kusok gadasz i tak dalej. Ale dla mnie ta konsolka, możecie się śmiać, ja jedną z tych konsolek, różową akurat, mam cały czas ze sobą praktycznie wszędzie. Włożę jedną tą konsolkę, po prostu strasznie mi odpowiada. Strasznie mi odpowiada gabaryt, strasznie mi odpowiada to, że ma dwa ekrany, jeden dotykowy.
I nie można zapomnieć jednej istotnej rzeczy, o bibliotece gier. Po prostu jest znakomita biblioteka gier na Nintendo DS, a Lite idealnie wpasowuje się w moje potrzeby. Więc moi drodzy, za chwileczkę się przełączę, rozłożę to i zrobimy podsumowanie jak zawsze. No to pyk. Dobrze, moi drodzy, już jestem. Tak wygląda podsumowanie. Będę się streszczał, bo o czym tu gadać, moi drodzy. Mamy Final Fantasy XII, mamy Final Fantasy X, mamy R-Type'a, o, jak się cieszę z tego R-Type'a strasznie. Mamy Megamena 5 na DS-a, bardzo zacny tytuł. Mamy Star Foxa Command w wersji niemieckiej, no ale mnie to tam nie przeszkadza, bo chyba gra jest w wersji angielskiej. Mamy Castlevanię, mamy oprócz tego oczywiście sprzęcik, na którym możemy to odtworzyć, czyli Nintendo DS-a i dwie klawiatury do sprzętów retro. Dziękuję Azu, dziękuję pozostałym sprzedającym. Naprawdę, naprawdę świetne rzeczy do kolekcji. R-Type po prostu, ja uważam osobiście, że ten R-Type to jest jeden z najlepszych R-Type'ów, jeżeli nie najlepszy, na 8-bitowe sprzęty. Ten R-Type właśnie na Master System. Świetna rzecz, świetna rzecz, świetne rzeczy do kolekcji, bardzo się cieszę. No i no, a mi nie pozostało nic, żeby tylko się z wami pożegnać, moi drodzy. Sorry, język mi się plącze, bo jestem, kurczę, tak, no cieszę się, strasznie się cieszę. Miałem ciężki dzień i takie rozpakowanie naprawdę daje energię. Będę miał co robić, więc mi nie pozostaje nic, tylko się z wami pożegnać. Dziękuję, że jesteście ze mną, dziękuję za łapki w górę, za lajki. Naprawdę nie musicie, bo ja tutaj nie po to jestem, żeby żebrać od was, tylko to jest wasz gest, ale to strasznie miłe za te komentarze, które są przemiłe. Pozdrawiam bardzo serdecznie najmłodszych widzów, bo wiem, że mam kilku 11, 12 i 13-latków wśród widzów, którzy się tym interesują. I obiecuję, że wam jeszcze przybliżę, nie jeden sprzęt wam jeszcze pokażę, o którym zapewne nie mieliście pojęcia. No i tyle. Mówił Kusok My Retro Hobby. Pa, pa, trzymajcie się. Wszystkiego dobrego, cześć.